Zwrócenie sobie czucia dobrego, kiedy czujecie na przykład to kawa, krótko, najlepiej kawa to wiadomo gdzieś w terenie, gdzie kodujemy, tak się życia opisałem, w ogóle słodkości to najlepiej, no to jakiś fajny kontakt, co będzie nas świadomościowo zawsze dopełniała jakaś podróż, myśl, miłość, miłość, podróż, chrześcijaństwo. A jeśli macie tak na przykład po jakimś słodyczach, w ogóle cukier prosty to postarzewa skóra, postarzewa geny, postarzewa jest rakotwórcze złe. Naturalne najlepiej owoce, tak jak było przez wieki wieków. To te buraki to mogą być po prostu surowe. Najlepiej ze skóra polecam, obmyte woda, sola, przeleżałe, tak samo marchew ze skóra, tak samo pietruszka, to nagranie było, to tak samo jabłka też. Jak dzieci bubu, to ja swoje osobiście to ugniatając moździerzem, surowizna, po prostu ten, surowizna jak przodkowie karmili, bo nie karmili gotowanym. Dzieci pokarmem mleko matki oczywiście, a jak małe były, to dawały surowizna. Że geny były wtedy dobre przez cały okres dojrzewania, a nie, że problemy jakieś później ze schorzeniami różnego choroba. Bo to się zaczyna od gena swojego genetyka, stanowienia do żywienia odpowiednio i przynależność do chrześcijaństwa, a nie zaburzenia ewolucji, bo wtedy kto zaburza ewolucję zwierzątkom prawdziwym, czyli prawdziwemu Chrystusowi z Nazaretu, atmosfera, że ziemia, no to wtedy ziemia, zwierzątka, nasi przodkowie prawdziwi, którzy są już po życiu, też wtedy nas takich nie chcą i jeśli już którzyś grają jakaś ta biała śmierć, czy jakieś uznania do śmierci i tak dalej, to też takich już żywi nie chcą, nie chcą, bo nie chcą, bo jeśli będą ciągle akceptowali czy tego, to chcą śmierci, chcą śmierci. I ja nie, ja wam życzę dobrze. To wtedy jak tak, macie zasłodzone albo coś i potrzebujecie nawet czasem dla rozpoznania. Cytryna, wysączenie cytryna, kwaśne takie, ale naturalne kwaśne, to czuć na przykład wasze te czucie kwasowatości i odchodzi od was jakaś bytność, która chciała opętać wam umysł. Czucie. Chłodzenie też, gdy trzeba, oczywiście odpowiednio, w zależności do temperatura, to polecam i tego. A ocet to przywrócenie czucia całościowego i wyniesienie do zakrycia wilgotną koszulką, to też nagrane mamy. Przejścia przy ulicach, szczególnie spalina, wtedy widać różnicę, gdy odsłonimy na chwilę. Ile to staje się do tego do płuc. I to są ołowiane różne jakieś spaliny. Ewolucyjnie inni mają fajnie, bo przejeżdżają sobie i chronią się w ten sposób. Inni ZTM albo z dala od ulicy maska, najlepiej jakaś specjalistyczna, które są do zakupienia w Decathlon, też widziałem, w Obi też widziałem. Takie te specjalistyczne są też. Zielenina, trawa, mięta, różnie kombinują, ludzie przetrwają, przetrwają, bo to jest najważniejsze, że później nie mieć astma, czy jakaś, czy zapalenia płuc, czy w ogóle jakaś choroba, nie wiadomo jaka, nowa, oby nie. Oby żadna nowa choroba, żeby żadna choroba się nie działa na ziemia, to czucie. No właśnie to tam ja na nagraniu do Watykanu wysłałem, że wilgotna koszulka, Szczególnie przed podejściem do kobieta rytualenia, ochłodzenie, omycie, ale właśnie koszulką chłodzenie, koszulka, odpętanie od tego, co tam niepotrzebne z nas, diabelskość i przywrócenie czucia właściwego, a nie piekielskości, nie przykazywanie całusem, czy całowaniem, czy dotykiem piersi kobieta ciało, tylko właśnie blessingiem, swoim blessingiem. No to wiadomo, że najlepiej oczywiście po ślubie, bo jak nie po ślubie, to którzyś antychrześcijanie próbowaliby, oby nie, ale tak było, więc na to liczcie, że nie, zagrywać, żeby były jakieś pętania, czarymara, jakieś coś tam, besztania, zagrania milionowe, żeby tylko odwieść od miłości i od tego, co prawdziwe, czyli ślub po prostu konkret. Jak nie prawdziwe wasze babcie i pradziadowie sobie życzą, pradziadowie, prababcie i popraczasy, żeby od razu kogoś dobrać do pary, od razu do ślubu, nie czekać, nie zwlekać, po prostu ewolucyjnie, nie czekać, organizować fajnie, odpowiednio, nie czekać jakoś organizować, zorganizować tylko tak, jak się umie, tak jak się ma, tak jak się może. Kuchnia, tyle co jest, pożywienie, strawa, kościół, blessing od kościoła, najważniejsze od prawdziwego księdza i voilà. I do płodzenia.